Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z otwierania skrzynek. Dzisiaj mamy do otwarcia pięć skrzynek różnego rodzaju. Jest to zimowej ofensywy operacji Phoenix, skrzynia łowcy, skrzynia operacji Breakout i klucz do skrzyni eSports. Dostałem wiele skrzynek od mojego e, znajomego, więc wydaje mi się, że będzie na kolejne parę odcinków, ale na razie stać mnie było tylko na pięć kluczy, więc y, otwieramy jedno z operacji y, zimowej ofensywy. Zobaczymy, czy coś stąd ładnego wypadnie. Znowu dwie barety przystań, przynajmniej to, no to już jest jakiś plusik. Przynajmniej nie, nie niebieskie. Dobra, teraz lecimy operację Breakout. O Boże, operacji Breakout mam multum, więc otworzymy tą. I liczymy na nóż motylkowy chociaż. A, supernowa. Nawet to, okej, mam już jedną, ale niech będzie supernowa. Dobra, lecimy dalej. Skrzynia łowcy. Środkowa skrzynia łowcy i teraz, żeby był nóż łowcy, to by było cudownie, ale niestety. Yy, Galilarkami. Nawet ładny. Dobra, lecimy dalej. Jedna skrzynia eSports, więc... Kurde, nie zdążę więcej niestety. Może jeszcze zdążę ostatnią otworzyć. Zobaczymy. Tak, zdążę ostatnią otworzyć skrzynię. Oby coś fajnego wypadło. No i niestety zostajemy na U M P Kapralu. Dobra, to zapraszam was do kolejnych odcinków i cześć.